Czy zdarzyło Ci się kiedyś wejść na spotkanie i od razu rzucić przepraszam, że jestem spóźniona, chociaż tak naprawdę to tylko dwie minuty poślizgu? Albo czy zaczęłaś kiedyś pisać maila i tam było przepraszam, że tak późno odpisuję i wytłumaczenie, dlaczego to nastąpiło, nawet jeśli to po prostu był zwykły poślizg, który jest ogólnie przyjęty. Albo siedzisz sobie na spotkaniu i czujesz, że chcesz coś powiedzieć, ale nie masz siły się w tym zebrać, bo przecież no, a jak sobie pomyślą, a jak nie trafię, a jak chlapnę coś głupiego, a może to nie jest takie ważne. Hmm? Znasz to? Kiedyś też tak miałam i wiem jedno. Takie mówienie sprawia, że przestajemy być istotni, przestajemy być dostrzegani i przestajemy być traktowani na poważnie. Ono nie chroni, ono nie daje spokoju, to tylko pozorny spokój, ono odbiera nam głos, zanim go jeszcze użyjesz. Dlatego w tym odcinku pogadamy o tym, jak mówić z mocą. Ja jestem jak zwykle świetnie przygotowana, a to jest czterdziesty czwarty odcinek podcastu Efektywność w praktyce, gdzie bez marudzenia, bez pierdzielenia mówimy o rzeczach ważnych w sposób czasami poważny, czasami dobitny, czasami humorystyczny, ale wszystko to po to, żeby Ci uświadomić, że życie jest teraz. Pokazuję Wam to poprzez moją autorską metodologię Zapnij Pas, czyli pewność siebie, asertywność i samodyscyplina, która jest swoistą trampoliną do swojego życia, do swoich sukcesów. Pomagam też liderkom i menadżerkom przejść z etatu na biznes, swój własny, tak żeby czuć wolność w skrzydłach i w końcu realizować swoje potencjały. I robimy to opracowywując konkretną strategię i konkretny plan, żeby uniknąć chaosu i właśnie niepokoju. Ale idziemy do tego, co dzisiaj, bo dzisiaj pokażę Ci trzy konkretne rzeczy, które od razu, oczywiście wprowadzone, zmienią sposób, w jaki mówisz i będziesz bardziej słyszana, widziana i doceniana. I absolutnie nie chodzi o to, żeby krzyczeć, nie chodzi o to, żeby bronić czy walczyć o swoje racje, ale o to, żeby brzmieć pewnie, nawet jeśli ma się to objawić w ciszy. Dobra, jest skrypt, lecimy. Pierwszy punkt. Przestań przepraszać za wszystko. Mhm. Przepraszam, że zawracam Ci głowę. Sorry, że tak późno. Oj, przepraszam Cię, ja tylko na sekundeczkę. Znasz to? Ton głosu, mowa ciała i te zdania, które powodują, że tak naprawdę unieważniasz siebie już na wstępie rozmowy. To tak jakbyś mówiła, wiem, że przeszkadzam, więc już znikam. I tak naprawdę to o to chodzi.
I skąd się to bierze? Hmm, prawdopodobnie z dzieciństwa, kiedy nie byłaś widziana, nie byłaś doceniana i ciągle przeszkadzałaś i zawracałaś głowę, tak ci przynajmniej mówiono. I dzisiaj, będąc już dorosłą kobietą, często na stanowisku, często z konkretnymi zasobami, często mając konkretne rzeczy do przekazania innym, zaczynasz w lęku mówić od zdania przepraszam, że żyję, ale chciałabym coś dorzucić. Koniec, nie robimy tak. Zmień to na dziękuję, że na mnie poczekałaś, doceniam Twoją cierpliwość, dziękuję, że znalazłaś dla mnie chwilę, czyli konkretne zwroty, które mogą wyrazić to, że jesteś yy, wdzięczna za to, że ktoś na Ciebie poczekał, że ktoś znalazł dla Ciebie czas, ale nie w tym całym geście mega przepraszania, bo to Ci nie prowadzi do niczego dobrego, tylko do umniejszania siebie. Ta drobna zmiana zmieni wszystko. Z osoby przepraszającej staniesz się osobą świadomą i szanującą siebie, swój czas, to, co masz do wniesienia do relacji z drugim człowiekiem, no i przede wszystkim szacunek do innej osoby, bo jeśli do mnie ktoś przychodzi i mówi, bardzo Cię przepraszam, nie chcę Ci zawracać głowy, ale to ja już wiem, a w zasadzie mój umysł wie, że ta osoba już jest przekreślona, no bo skoro ona sama wie, że będzie mi zawracać głowę, to dlaczego ja mam ją słuchać? Dlaczego mam jej oddawać mój cenny czas? A jeśli ktoś przyjdzie i powie, potrzebuję z Tobą porozmawiać, mam kilka tematów do przegadania, to to zupełnie inaczej brzmi dla mojego ucha i wtedy jestem nawet ciekawa. Albo ktoś przychodzi czy pisze do mnie, potrzebuję piętnastu minut, żeby móc z Tobą porozmawiać o konkretnym projekcie. A kiedy ktoś zaczyna, przepraszam Cię bardzo, że Ci zawracam głowy, wiem, że jesteś bardzo zajęta, ale chciałabym Ci pokazać coś, co może mieć dla Ciebie znaczenie i gdybyś znalazła dla mnie małą, krótką chwilkę i gdybyś dała mi tę przestrzeń do tego, żebym mogła zaprezentować, to po prostu od razu jest dla mnie coś, czego ja nie chcę słuchać, nie chcę widzieć, nie chcę spotykać się z taką osobą, więc zacznij komunikować po dorosłemu, zacznij komunikować tak, że będzie ta druga osoba wiedziała, że czas, który ma dla Ciebie, będzie wartościowy. I Ty też z takimi rzeczami do niej przychodź. Dwa. Nie osłabiaj tego, co masz do powiedzenia. Hmm? I teraz znowu frazy, które być może znasz. To może głupie, ale, to może głupie pytanie, pewnie to jest głupie pytanie, natomiast chciałabym zapytać, albo nie chcę Cię zatrzymywać, tylko na sekundeczkę. Wiem, że zawracam Ci głowę, ale gdybyś mogła na chwilkę poświęcić mi czas, albo nie znam się tak dobrze na tym jak Ty, ale czy mogłabym wtrącić trzy swoje grosze? Wiem, że to Ty jesteś tutaj osobą, która w tym wiedzie prym i ja to w ogóle nie mam w tym temacie prawie nic do powiedzenia, ale Hello, na serio? Masz prawo mówić, nawet jeżeli nie masz jeszcze gotowej odpowiedzi. Masz prawo mówić, nawet jeżeli się pomylisz. Masz prawo mówić, nawet jeżeli ktoś będzie miał inne zdanie w danym temacie. Daj sobie to prawo głosu. Nie musisz być ekspertem, żeby mieć głos. I teraz te twoje przepraszanie, te twoje uniżenie, wyobraź sobie, że idziesz do lekarza i opowiadasz mu o swoich objawach, a lekarz, który nie ma tej pewności siebie i nie ma tej pewnej komunikacji, mówi do ciebie tak. No wie pani, okej, dobra, mm, dobra, nie jestem pewien tutaj, ale może, może gdyby pani zechciała, to moglibyśmy wpróbo-, spróbować taką nową terapię, lek X Y, ale to tylko sugestia, bo tak na, jak pani nie, to możemy oczywiście przepisać te standardowe leki. No i co? Chyba byś zbaraniała w takim gabinecie, popatrzyła na tego lekarza i pomyślała, co tu się odwala? Ja przyszłam do specjalisty, ja przyszłam do kogoś, kto ma mieć pewność i wiedzieć, co na podstawie objawów mi jest i przepisać konkretną kurację. Czujesz zaufanie do kogoś takiego, czy raczej masz ochotę uciekać, gdzie pieprz rośnie i szukać kogoś innego, kto popatrzy na ciebie i zdecydowanym, pewnym głosem powie: mm, okej, okay, proszę zażywać ten lek dwa razy dziennie przez siedem dni i wrócić do mojego gabinetu. I wtedy się czujesz, że jesteś w pewnych rękach. Nie zawsze tak jest, ale chodzi o to, że jeżeli ty masz przekonanie do siebie, jeżeli ty masz szacunek do siebie, to inni też będą go mieli. Bo jeśli umniejszasz sobie poprzez swoje słowa czy postawę, no to wtedy nie jesteś wiarygodna. Ale jeśli zrobisz to inaczej, no to wygrasz na tym ty i inni, bo będą mogli skorzystać z twoich potencjałów, z twojej mądrości, z twojego doświadczenia, z twojej firmy, z twoich usług, z twoich produktów. Trzy. Naucz się mówić nie. I bez wyjaśnień. Uwaga, ćwiczonko. Idź do łazienki, możesz zatrzymać to wideo, stań przed lustrem albo znajdź domownika, który będzie chętny, żeby zrobić to ćwiczenie z tobą i zacznij mówić nie. Nie w różny sposób. Nie, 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 nie. Pobaw się tym słowem. Niech twoje ucho się osłucha. Zacznij traktować to słowo jako jedno z wielu, które można swobodnie wykorzystywać. Pobaw się trochę w ten sposób, a potem Musisz zacząć je stosować w realiach. I teraz uwaga, słowo nie jest pełnym zdaniem. Kiedy ktoś ci coś proponuje, kiedy ktoś cię o coś pyta, a ty wiesz, że nie chcesz tego zrobić, że to nie jest dla ciebie, że nie jesteś tym zainteresowana, to naprawdę wystarczy powiedzieć nie. Możesz też dodać informację do tego, bo czasami warto, albo to jest ktoś ci bliższy, albo to wyjaśni dalszą i dyskusję, dalsza dyskusja już nie będzie potrzebna, więc możesz powiedzieć nie, nie dam dzisiaj rady, mam inne plany. Hmm? I wtedy druga osoba już też wie, że nie macie co cisnąć. Nie, nie dam rady, mam inne plany. Pamiętaj też, że możesz zawsze dać alternatywę do tego dzisiejszego nie. Nie, dzisiaj nie dam rady, mam inne plany, ale jutro chętnie Ci pomogę. Jutro chętnie zostanę z dzieciakami. Jutro i tak dalej. Czyli możesz zastosować taką formułę, ale bardzo Cię proszę, nie oszukuj sama siebie, że jesteś w stanie coś zrobić, jeśli tego nie chcesz zrobić albo nie możesz tego zrobić, bo nie masz na to przestrzeni. Te słowo nie jest pełnym zdaniem, nie, nie dam rady, mam inne plany, dziś nie dam rady, ale jutro chętnie Ci pomogę. To są zdania, które sobie zapisz i zacznij je wykorzystywać. I przestań mówić w ten sposób. Nie, nie mogę, bo muszę dzisiaj jeszcze odebrać dzieci ze szkoły i wywiadówka dzisiaj jest i wiesz, jeszcze zakupy muszę zrobić i obiad, bo przyjeżdżają teściowie i projekt w robocie mam do dokończenia, a w sumie, wiesz co, no i nie wiem, jak się z tym wszystkim wyrobię, to, to może się jednak uda i Ci pomogę. Po pierwsze, przestań się tłumaczyć, bo jesteś dorosłą osobą i nie musisz opowiadać komuś całego swojego życiorysu i całego swojego planu na dnia i tłumaczyć się z każdej jednej minuty, którą ty dzisiaj jeszcze przeżyjesz i z powodu której ty komuś nie pomożesz, nie wesprzesz czy nie spotkasz się z nim, tylko krótko i na temat odpowiadaj. Przestań sobie umniejszasz, umniejszać. Pamiętaj, że im więcej słów dorzucisz w takiej komunikacji, tym więcej dajesz komuś argumentów do tego, żeby jednak wsali, wsadzić ten kij i powiedzieć, ale wiesz co, no to jak będziesz wracać z zakupów, to po drodze przecież możesz wstąpić, możemy pogadać, ja Ci pomogę, nie wiem, chyba popatrzeć na te zakupy, tak? I tak dalej, i tak dalej. Więc im więcej słów używasz, tym więcej dajesz argumentów. Ktoś Ci może powiedzieć, ale ten projekt to, to przecież dopiero na przyszły tydzień, to przecież nie musisz się dzisiaj za niego e, zabierać. Albo o, o, no to później, dobra, to o której mniej więcej się z tym wszystkim wyrobisz i będziesz mogła do mnie wpaść. I bęk, jak śliwka w kompot. I znowu Zamiast potem odpocząć, zamiast potem spędzić czas z rodziną, zamiast potem poczytać książkę, czy pójść na spacer, czy na trening, no yy, głupio już potem odmówić, więc się zgadzasz najprawdopodobniej. Mówisz to brudne tak, przestań to robić. Więc krótko na temat, im bardziej Ty będziesz siebie szanowała, im Twoje nie będzie bardziej stanowcze, bo będziesz Ty miała zgodę na to nie, tym bardziej inni zaczną szanować te Twoje granice. Bo masz prawo odmawiać. Bez poczucia winy, bez tłumaczenia się i bez pisania scenariuszy, co sobie ktoś pomyśli, już nigdy więcej mnie nie zaprosi, pewnie teraz mnie obgada. Wiesz, to się może zdarzyć tak i tak. Więc po prostu skup się najpierw w pierwszej kolejności na sobie. I teraz znowu takie bonusowe, dodatkowe ćwiczenie. To pierwsze było z nie z lustrem, a to drugie, mm, wyobraź sobie, że jesteś adwokatką, adwokatem, ale nie siebie, wiesz, bo mam obawy, że mogłabyś się nie wybronić. Jesteś adwokatem swojego dziecka. I teraz zastanów się, czy naprawdę bijesz się i tłumaczysz i liczysz na to, że sędzia zrozumie i że przecież, i robisz tam różne podchody, czy kiedy twoje dziecko jest niesłusznie oskarżone, to stoisz na środku sali wyprostowana i przekonana o jego braku winy, w związku z tym nie krzyczysz, nie przepraszasz, tylko mówisz konkretne rzeczy. Nie zgadzam się z tą opinią. Fakty mówią inaczej. Proszę o dowody, że było tak, a nie inaczej, bo my wiemy, że ta sytuacja wyglądała w ten sposób. Czyli jesteś konkretna, bo, bo walczysz o kogoś ważnego. I teraz cała zabawa w komunikacji asertywnej i w ogóle w całym zapnij pas, czyli pewności siebie, asertywnej komunikacji i samodyscyplinie polega na tym, że to Ty musisz uważnić siebie. Musisz się stać dla siebie ważna, bo wtedy zaczniesz mieć poczucie tego, że zasługujesz na to, żeby być usłyszana, zobaczona i zobaczysz sama siebie, usłyszysz, a także wtedy zobaczą i usłyszą Cię inni. Daj sobie to prawo głosu, mów z odwagą, stawiaj granice, mów o swoich potrzebach, stań się dla siebie ważna, bo swojego dzieciaka broniłabyś dobrze, a siebie mogliby Cię skazać za niewinność. Moje drogie, moi drodzy, jeżeli macie potrzebę zgłębić ten temat, to zapraszam Was serdecznie do lektury mojego e-booka Jak gadać, żeby się dogadać. Niewielka inwestycja, sporo treści, są ćwiczenia, więc można sobie ten temat przepraktykować. Zapraszam Was też na sklep, tam jest cały dział związany z asertywną komunikacją. Jest i e-book trzydzieści jeden dni na to, żeby być pewnym siebie z ćwiczeniami konkretnymi i są do tego jeszcze wideo, są do tego jeszcze wyzwania, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na moją stronę barbara lech kropka p l, gdzie możecie się rozgościć i poszukać, co jest Wam potrzebne do tego, żeby stanąć na własnych nogach i żeby zacząć się komunikować z odwagą i żeby zacząć być bardziej przy siebie, przy sobie niż przy innych i żeby uszanować sam fakt swojego istnienia, bo tym faktem, że jesteś, już wnosisz bardzo dużo do życia innych. I pamiętaj, że to, jak mówisz, ma ogromne znaczenie, bo to ma wpływ na to, czy jesteś słyszana, czy jesteś ignorowana. Dajcie mi znać w komentarzu, jak to jest u Was, czy macie jeszcze coś do przepracowania z tym tematem i co najbardziej Wam przypadło do gustu. Koniecznie do mnie napisz, może być na Instagramie, czy mnie oglądasz na YouTubie, czy mnie słuchasz na Spotify, czy czytasz mojego bloga i koniecznie też zostaw kciuka, zostaw subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujesz i jeżeli znasz kogoś, komu się to może przydać, to podaj dalej. A co? Jak będziemy społeczeństwem asertywnym, to będzie się łatwiej dogadać we wzajemnym szacunku. Dzięki Ci bardzo za dziś.